We wrześniu od premiery książkowego Hobbita minie już osiemdziesiąt sześć lat. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku świat po raz pierwszy usłyszał o Śródziemiu. W dniu dzisiejszym, po już dwudziestu latach od premiery kinowej adaptacji Władcy Pierścieni, ponad dziesięciu od Hobbita i wielu innych sukcesach na innych polach, w tym między innymi rynku growego, ciężko by było znaleźć kogoś, kto o twórczości Tolkiena by nie słyszał i nie zetknął się z nią w jakikolwiek sposób, śledząc popkulturę. Dzięki temu krąg czytelników regularnie się powiększa. W wielu przypadkach ma to związek właśnie z filmową trylogią, po seansie którym wielu ludzi chce szerzej poznać świat stworzony przez autora. Do tych osób należałem również i ja. Doskonale pamiętam, jak wielkie wrażenie zrobiła na mnie Drużyna Pierścienia. Miałem wtedy jedenaście lat i zaraz po obejrzeniu w zaciszu domowym dosłownie musiałem poznać resztę tej historii. Na szczęście Tolkien jest na tyle znaną personą, że z dostępnością do jego książek już wtedy nie było najmniejszego problemu i gdy miała miejsce premiera Dwóch Wież, byłem już zaznajomiony z całą fabułą Władcy. Był to pierwszy raz, kiedy czytałem fantasy i do dzisiaj jest to mój ulubiony gatunek literacki. Mało jest wykreowanych światów fantasy, do których wracałbym w jakiejkolwiek formie tak często jak właśnie do Śródziemia. Do czasu zapoznania się z tymi książkami nie miałem większej zajawki i przyjemności z czytania. Książki kojarzyły mi się z nudnymi lekturami i czytaniem na akord. Wtedy nie pomyślałbym o tym, że stanie się to moją największą pasją. W tamtych czasach dostępność do książek fantasy nie była taka jak dzisiaj. W bibliotekach i księgarniach można było co prawda dostać Harry'ego Pottera, ewentualnie opowieści z Narnii i oczywiście i te książki bardzo lubię, jednak nie mogą się one równać z poziomem światotwórstwa Tolkiena, co zresztą tym filmem postaram się udowodnić. Mimo że przez te wszystkie lata przeczytałem trochę książek lepszych od tych tolkienowskich, moje wymagania odnośnie fabuł mocno poszły do góry, jednak darzę je szczególnym sentymentem i zdaję sobie sprawę, jak wielki miały wpływ na rozwój nie tylko fantasy, ale i całej literatury. Tolkien jest absolutnym pionierem fantasy. Przed nim nikt nie stworzył świata z takim rozmachem i pieczołowitością. Śródziemie z jego książek, rysunków, map jest jednym z najdokładniej dopracowanych. Zadbał o każdy szczegół, tworząc nie tylko mapę, ale i całą historię wykreowanego świata, a nawet języki, którymi posługiwały się poszczególne rasy. Historia, mitologia, kultura, fauna, flora zdecydowanie wzniósł światotwórstwo na wyższy poziom. Łatwo jest więc zrozumieć fenomen jego twórczości. Jego książki to klasyczne dzieła z gatunku high fantasy. Świat, który wykreował, jest sam w sobie fascynujący.
Nie wydaje mi się, żeby jakikolwiek inny cieszył się tak ogromną popularnością, o czym świadczy ilość publikacji na jego temat, słowników, atlasów, leksykonów, map, które są regularnie omawiane i aktualizowane. Ten film będzie się trochę różnił od tego, który zrobiłem na temat martinowskiego Westeros. W trakcie pisania go stwierdziłem, że materiał będzie za długi, kiedy zacznę mówić jeszcze o poszczególnych książkach, grach czy filmach. Dlatego skupię się tu jedynie na światotwórstwie Tolkiena, na inspiracjach, które czerpał z historii przy tworzeniu fabuł i systemów politycznych. Zagłębię się też oczywiście w geografię Śródziemia, poszczególne rasy, faunę i opowiem o kilku moich ulubionych postaciach z książek. Odnośnie gier, filmów, książek i krótkiego zrecenzowania ich, na pewno w przyszłości również zrobię film. Wiem, że w internecie filmów w tym temacie pewnie jest dużo, jednak tutaj poruszę dużo tematów naraz, o tym fenomenalnie wykreowanym świecie. Ze względu na długość postanowiłem podzielić ten film na dwie części. Druga część ukaże się pewnie za około miesiąc lub półtorej, bo zamierzamy zrobić to naprawdę porządnie. Przy tworzeniu tego filmu z ogromną pomocą przyszła mi praca naukowa, a raczej zbiór esejów pod redakcją Zbigniewa Kopcia, Przemysława Matusika i Macieja Michalskiego o nazwie Tolkien, Mit, Historia, Literatura, wydany przez Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu. Link znajdziecie w opisie. To jest kanał Archiwum Zimowego Monarchy, a ja zapraszam do oglądania. Tolkien podczas budowania swoich autorskich mitów w świecie Śródziemia wielokrotnie bardzo wyraźnie podkreślał znaczenie historii w swojej twórczości. Przytoczę tu jeden cytat z notatki z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, napisanej w związku z recenzją Powrotu Króla na łamach New York Timesa. Mam umysł historyczny. Śródziemie nie jest światem wymyślonym. Nazwa ta to współczesna forma, pojawiająca się w trzynastym wieku i wciąż będąca w użyciu. Midden Earth, Middle Earth, dawnego określenia oikoumene, miejsca zamieszkanego przez ludzi, świata obiektywnie rzeczywistego, przeciwstawionego, zwłaszcza światom wymyślonym, kraina baśni czy niewidzialnym, jak niebo i piekło. Teatrem mojej opowieści jest ziemia, na której teraz żyjemy, lecz okres historyczny został wymyślony. Są tam obecne wszystkie cechy zasadnicze tego miejsca, a przynajmniej zasadnicze dla mieszkańców północno-zachodniej Europy. Dlatego naturalnie sprawia ona wrażenie czegoś znajomego, nawet jeśli została nieco uwznioślona przez urok oddalenia w czasie. Jak widzicie, jest tu zawarta dość wyraźna deklaracja Tolkiena odnośnie zakorzenienia jego dzieł w historii, jak i podkreślenie, do dziejów jakich obszarów świata się odwołuje. Zanurzenie się historii Tolkiena wynika z kilku przyczyn: z wykształcenia czy długiego badania dziejów literatury średniowiecznej, o czym świadczą opowieści o królu Arturze, Beowulfie czy różne opowieści starogermańskie, nad którymi długo pracował i wiele czerpał inspiracji do swojej twórczości literackiej. Jego nawiązania odnosiły się do tajemniczego świata barbarzyńskich opowieści, których legendaria zachowały się po dziś dzień. Nigdy nie pragnąłem mieć snów czy przygód Alicji, a opowieść o nich po prostu mnie bawiła. Nie marzyłem o poszukiwaniu ukrytych skarbów czy o walce z piratami, więc nie przejąłem się zbytnio Wyspą Skarbów. Wolałem opowieści o Indianach, były w nich łuki i strzały, a moim nigdy niespełnionym marzeniem było nauczyć się dobrze strzelać z łuku, obce języki, przebłyski archaicznego stylu życia, a nade wszystko lasy i puszcze. Jeszcze wspanialszy był kraj Merlina i Artura, a najpiękniejsza była bezimienna północ Sigurda Welsunga i Fafnira, księcia smoków. Tych krain pożądałem najbardziej. W ten sposób Tolkien pisał o początkach swojego zainteresowania, z jednej strony groźnym i rzeczywistym, a z drugiej baśniowym i tajemniczym światem legend, pieśni i opowieści germańskich, celtyckich i fińskich. Kolejnym z elementów układanki udowadniającym nam historyczność kreowanej fabuły jest na przykład Shire, kraj należący do hobbitów, przypominający spokojną i uporządkowaną wieś angielską z epoki powiktoriańskiej w przededniu Wielkiej Wojny. Warto też odnieść się do dwóch największych totalitaryzmów dwudziestego wieku, czyli do faszyzmu, nazizmu i komunizmu. Ich odpowiednikiem jest to, co stworzyli dwaj główni nieprzyjaciele w świecie Śródziemia, czyli Morgoth i Sauron. Nie sposób też nie nawiązać do początków, czyli stworzenia Ardy, które są wysnute z muzyki Ainurów i myśli Eru Iluvatara, gdzie na początku była muzyka. Następnie losy świata Valarów, czyli potęg, jak i przychodzących na świat dzieci Iluvatara, elfów i ludzi. Jest to zamierzchła przeszłość, opisywana w kolejnych książkach Tolkiena jako droga od wielkości poprzez upadek do odbudowy. Zdecydowanie przypomina to pewien schemat znany ze starożytności, gdzie upadały wielkie imperia, a w ich miejsca pojawiały się nowe. Numenor to istna Atlantyda Platona, która pierw upada, a następnie odradza się w postaci królestw wygnanych Numenoryjczyków, czyli Gondoru i Arnoru. Dzieje tego ludu mogą przypominać dzieje antycznego Rzymu i Grecji, które miały wielką przeszłość, po czym nadchodził ich stopniowy rozkład, który doprowadzał do upadku. Królestwo Gondoru zapisane we Władcy Pierścieni przypomina dążące do upadku Cesarstwo Rzymskie z piątego wieku naszej ery. Kolejnym wątkiem zaczerpniętym z historii są ludy tworzące księgi i struktury państwowe. Tolkien, tworząc swoje opowieści, pisał je w formie dziejopisu, regularnie wnosząc poprawki, usprawniając tekst i uzupełniając materiały. Jeżeli uważnie czytaliście dodatki do jego książek, wyraźniej ukaże się wam historyczność zawartych w nich opowieści, z bardzo wyraźną osią chronologiczną i dokładnym przedstawieniem drzew genealogicznych. U podstaw historyczności dzieł literackich Tolkiena legły więc z pewnością legendy, mity i opowieści z odległej przeszłości tych ludów, które przejęły odpowiedzialność za kształtowanie naszego kręgu cywilizacyjnego po ustąpieniu pola przez Rzym. Tolkien stworzył oparty na historii alternatywny świat, który od wielu pokoleń zachwyca nie tylko kolejnych czytelników na całym świecie, ale jest też wzorem dla innych pisarzy, jednocześnie trafiając do sal kinowych czy na deski teatrów. Historia jest dla Tolkiena przede wszystkim opowieścią o wielkości i upadku, przeszłości, bohaterach i potworach czy walką dobra ze złem. Czasami spisana, czasami przekuta w legendę. Tolkien doskonale znał historię i świetnie posługiwał się dawnymi wydarzeniami, korzystając z mitów, legend i baśni, jednocześnie wplatając w to nową jakość. Wszystko osadzając w czasie i przestrzeni, do wszystkiego dodając szczegółowe rysunki i mapy, a nawet tworząc własne języki. Zdecydowanie wyniósł poziom światotwórstwa na zupełnie nowy, wyższy poziom. Dopiero kiedy na poważnie zabrałem się za próbę opisu geografii Ardy w pigułce, zrozumiałem, jak twardy jest to kawałek chleba. Jest to bezpośrednio związane z historią i mitologią tego świata. Na przestrzeni kilku er, tysięcy lat kontynenty regularnie się zmieniały, co pokazuje lektura Silmarillionu. Postaram się przedstawić to na tyle szybko, na ile jest to oczywiście możliwe. Tolkienowska koncepcja pierwotnej Ardy nie była dość dokładna i nigdy do końca nie została rozwinięta. Biorąc wszystkie te aspekty pod uwagę i dokopując się różnych informacji z sieci, wychodzi na to, że łącznie było pięć kontynentów w różnych okresach czasowych po zniszczeniu dwóch latarni przez Melkora. Zanim do nich przejdę, chciałbym tylko wspomnieć, że przykładowo sam Endor mógłby być uznawany za dwa oddzielne kontynenty, Forendor i Harendor, jednak o tym drugim i o tym, jak wyglądał, wiemy zbyt mało. Aman był najbardziej wysunięty na zachód, z woli Valarów, co najmniej dwukrotnie zmienił swój kształt. Była to kraina nieśmiertelnych, Valarów, Majarów i Eldarów. Elenna to wyspa wyniesiona na wielkim morzu dla ludzi z Beleriandu. Ze względu na rozmiar ciężko jest ją nazwać kontynentem, ale geograficznie nie należała do żadnej innej krainy Śródziemia. Na wschodzie od krain Endoru leżały nazywane przez tolkienistów Hiarmenor i Romenor. Z tego co wiadomo, Tolkien osobiście tych nazw nie używał. Były to krainy najprawdopodobniej odwiedzane jedynie przez ludzi, szczególnie przez Numenoryjczyków. Aman, nieśmiertelne krainy. Kontynent, który obok Śródziemia został napisany przez Tolkiena najdokładniej. Opowieści o tej krainie pochodzą oczywiście z historii zamieszkujących tam Eldarów. Kontynent podzielony łańcuchem górskim Pelori, który przebiegał z południa na północ i wybrzuszał się ku wschodowi. Góry wznieśli Valarowie i miały być naturalną obroną przed Melkorem, choć ten nigdy nie dokonywał prób najazdu zachodu. Aman dzielił się na cztery regiony. Były to Valinor, dom Valarów, Majarów i Elfów. Jego stolicą był Valmar. Przy jego zachodniej bramie znajdowało się wzgórze Ezellohar, na którym rosły dwa drzewa oświetlające cały kraj, obok których był krąg przeznaczenia, zwany Mahanaxarem. Raz tylko zostało zaatakowane przez Melkora i jego sprzymierzeńca, pajęczycę Ungoliantę, która zniszczyła dwa drzewa Valinoru.
Wtedy jeden ze szczepów elfów stracił trzy klejnoty, czyli Silmarile, o czym jest książka o tym samym tytule. Część elfów opuściła Aman i został dla nich zamknięty do czasu pokonania Melkora pod koniec pierwszej ery. Mogli do niego wrócić, kiedy tylko znużyło ich życie wśród śmiertelników. Eldamar, dom Eldarów, czyli elfów. W jego skład wchodziła dolina w środkowym rejonie Pelori, w miejscu, gdzie wyrastała góra Tuna i z krajów na wschód od gór leżących przy Zatoce Eldamarskiej. Była to dolina Kalakiria, nazywana Wąwozem Światła. Valarowie stworzyli ją, gdy przeprawiali elfów do Amanu. Araman leżał na północ od Eldamaru. Początkowo był to obszar niezamieszkany, jednak Noldorowie przeszli przez niego podczas swojego powrotu do Śródziemia. Region składający się głównie z nagich równin, lecz mimo tego Noldorowie przeżyli tam między piętnaście a dwadzieścia lat słonecznych, najprawdopodobniej łowiąc ryby. Avatar leżał na południe od Eldamaru. Jedynym znanym jej mieszkańcem była pajęczyca Ungolianta. Możliwe jednak, że po jej ucieczce do Śródziemia mogli się tam zadomowić Noldorowie. Elenna, Numenor, wzniesiony przez Valarów jako przystań i dom dla Edainów, którzy przetrwali wszystkie wojny pierwszej ery w Beleriandzie. Wyspa długa na pięćset mil i szeroka na trzysta, ukształtowana z pięciu półwyspów. Jej rozmiar oznacza, że jeśli chodzi o wielkość, była trzy razy większa od Rohanu i prawie osiem razy większa od terenów Shire. Był to dom jednego ludu, Numenoryjczyków. Nigdy nie była przez nikogo najechana ani podzielona, więc określono ją po prostu jako Numenor. Rzadko używano w tym kontekście nazwy samej wyspy. Wynurzała się z morza jak wielka wyżyna. Tylko kilka jej rejonów posiadało plaże i naturalne przystanie. Niektóre z jej klifów wznosiły się aż na wysokość ponad sześćdziesięciu metrów nad poziom morza. Trzema nazwanymi zatokami była Romenna, Zatoka Wschodnia, Eldanna, Wielka Zatoka na zachodzie i Zatoka Andunie na północnym wschodzie, lecz południowy port Nindamos, który leżał wzdłuż jedynego piaszczystego wybrzeża, wydaje się być usytuowany wzdłuż trzeciej zatoki lub Małego Morza. Dwie główne rzeki na wyspie to Ninduina i Siril. Dzieliła się na sześć krain: Mitalmar, Orostar, Forostar, Andustar, Hiarnustar i Hiarostar. Endor, kraje środka. Kontynent, którego nazwa to oczywiście Śródziemie. Ogromny i najszczegółowiej ze wszystkich przedstawiony przez Tolkiena, co rzecz jasna związane jest z tym, że lwia część powieści przez niego napisanych ma miejsce właśnie tutaj. Wiele krain i regionów, przez które mam nadzieję przejdziemy w miarę szybko. Jednak jest wiele aspektów, których nie będę mógł ominąć.
Głównymi regionami Śródziemia są Beleriand, legendarny region Śródziemia, dom najstarszej z cywilizacji Ardy, oczywiście poza Amanem. Wielkie lasy Beleriandu rozciągały się między rzekami Sirionem i Gelionem, zamieszkiwane przez Sindarów, Noldorów i później również przez Edainów. Można powiedzieć, że dzielił się na trzy części. Wschodni Beleriand, krainy między Gelionem a Górami Błękitnymi, zachodni Beleriand, leżący za Sirionem i regiony Hithlum, Ardgalen, Dorthonion i Lotlan, które można powiedzieć, że składają się na północny Beleriand. W przyszłości na pewno nagram film o historii Beleriandu. Jest to zdecydowanie mój ulubiony fragment historii Śródziemia. Eriador, kraj królów, leżał między dwoma pasmami gór, Ered Luin i Hita Eglir, czyli szczytami mgły. Jego południową granicą była graniczna rzeka Glanduina i woda cienia Gwatlo. Większość tego regionu składała się z wyżyn, a część z nich nazywano kurhanami, które ciągnęły się długimi łańcuchami i znajdowały się dość blisko siebie. Głównymi rzekami były Miteitel i Baranduina. Rhovanion, dzikie kraje. Nazwa krain leżących na wschód Hita Eglir i na zachód od czerwonej rzeki Carnen i wewnętrznego Morza Rhun. Dwiema głównymi rzekami Rhovanionu były Celduina, płynąca na południe od Ereboru i łącząca się z Carnen i wielką rzeką Anduiną. Anduina leżała między Hita Eglir i Wielkim Lasem, znanym jako Wielka Zielona Puszcza, Mroczna Puszcza i w końcu Eryn Lasgalen, Las Zielonych Liści. W Rhovanionie znajdowało się Lorien, czyli najstarsze królestwo elfów, które przetrwało po upadku Gil-galada na końcu drugiej ery. Gondor, kraj kamienia. Gondor to nazwa królestwa, nie regionu, jednak jego rdzenne tereny leżały wzdłuż wybrzeży Śródziemia i południowego biegu Anduiny, otaczając Góry Białe. Gondor również zawierał ziemię elfów, ale obejmował także ziemię innych ludów, Drudainów zarówno w Druvait-Laur, na zachodzie, niedaleko przylądka Andrast i Lasu Drudańskiego, po wschodniej stronie Gór Białych. Ludzi z dolin Ered Nimrais, od których pochodzili Dunlendingowie i ludzie z Bree w Eriadorze, ludy rybackie i być może inne ludy edainickie. Królestwo Gondoru zostało założone w tym samym czasie co Arnoru przez Dunedainów z Numenoru. Mieszkało już tam wielu Dunedainów i ludzi mieszanej krwi. Bliski Harad leżał za rzeką Harnen. Ta była najbardziej wysuniętą na południe granicą rdzennych ziem Gondoru. Był to region, w którym znajdowało się kilka królestw i plemion. Nie była to kraina dokładnie opisana przez Tolkiena, jednak najprawdopodobniej były w niej rzeki, równiny, wzgórza i lasy. W trzeciej erze była kontrolowana przez miasto Korsarzy na przylądku Umbar, dawnej przystani numenoryjskiej. Daleki Harad, region równie słabo opisany przez Tolkiena, leżący za Umbarem, bardzo gorący klimatycznie kraj.
Największą wiedzę na temat dalekiego Haradu zapewniają mapy Śródziemia, z których wynika, że w jego zachodnich regionach był łańcuch gór, zwany Górami Szarymi, z tym, że nie były one powiązane z Górami Szarymi północnego Endoru. Wschodnie brzegi dalekiego Haradu zajmowały Góry Żółte, coś co zostało nazwane tylko w kilku źródłach i o czym nie wiemy nic. Mordor, Czarny Kraj, leżał w ramionach Gór Popielnych, Ered Litui i Płotu Cienia, Ephel Duath, łańcuchy, które są częścią tego samego pasa gór. W swoim wnętrzu dzielił się na trzy obszary: Gorgoroth, Nurn i Udun, a na wschodzie otwierał się na ziemię Rhun, również kontrolowane przez Saurona. Gorgoroth był podzielony na dwa obszary: północno-zachodni kąt, pozbawiony życia i zdominowany przez wulkan Amon Amarth, w którym wykuto jedyny pierścień. Nurn leżało na południe od Gorgoroth. Jego południowe i wschodnie rejony zajmowało morze Numen i kilka spływających do niego rzek. Zdecydowanie najbardziej żyzne ziemie Mordoru, w których Sauron trzymał niewolników do produkcji zapasów dla swoich armii. Udun to wielka dolina w kącie północno-zachodnim, teren kamienisty w kształcie misy. Podobno występowało tam skromne życie zwierzęce i roślinne. Rhun, wschód. Co ciekawe, było miejscem narodzin ludów Śródziemia. Elfy obudziły się w starym kraju Cuiviénen, leżącym na północno-wschodnim brzegu jeziora Helcar, między morzem a górami. Jednak po wojnie gniewu na Rhun dokonały się ogromne przeobrażenia. Helcar zostało wysuszone i jedynie morze Rhun przetrwało. Samo Cuiviénen zostało najprawdopodobniej zniszczone. Głównym obszarem geograficznym Rhun był wielki łańcuch gór zwany Orocarni, Górami Czerwonymi. Rozciągały się wzdłuż wschodnich brzegów Śródziemia, od północy do środkowych regionów. Jedynym krajem leżącym w Rhun, który został nazwany przez Tolkiena, był Khand, leżący na wschód od Mordoru. Była to ojczyzna wariagów, podobnych w kulturze do woźników. O pozostałych dwóch kontynentach Ardy wiemy zdecydowanie najmniej. Tolkien w zasadzie nic o nich nie pisał. Jednak żeby dokończyć rozdział o geografii, poświęcę im chwilę na najważniejsze i w sumie jedyne informacje na ich temat. Hiarmenor, Czarne Kraje, kontynent leżący na wschód od Śródziemia, w południowych regionach Ardy. Jego północny kraniec tworzył przesmyk we wschodnim morzu, zwany Półwyspem Hildorien. Mimo że kontynent odkryli Numenoryjczycy, Tolkien nigdy nie wspominał, czy znaleźli tam ludzi, elfy, krasnoludy czy inne stworzenia zamieszkujące tę ziemię. Nie wydaje się, żeby założyli tam jakieś królestwa czy przystanie w krainach wschodu. Romenor, wschodnie kraje. Jedyne co wiemy na temat tego kontynentu to to, że istniał tam łańcuch górski znany jako Ściany Słońca, a jego najwyższy szczyt nazywał się Calorme. Podobnie jak Hiarmenor, Romenor został odkryty, ale widocznie nigdy nie zasiedlony przez Numenoryjczyków i prawdopodobnie nigdy nie mieszkał tam żaden człowiek. Gdy Arda została zmieniona, Romenor mógł zostać zniszczony albo usunięty z kręgów świata.
To już wszystko, co przygotowaliśmy w części pierwszej tego filmu. Część druga powinna się pojawić za około miesiąc bądź półtora na tym kanale. Podziel się swoją opinią w komentarzach i do zobaczenia na szlaku.